Drodzy juniorzy i juniorki, mam nadzieję, że spędzacie produktywnie czas na tej kwarantannie domowej. Mam nadzieję, że tęsknicie już za squashem. Dlatego razem z innymi trenerami Hasta la Vista przygotowałem dla Was też zadanie domowe. Jak pewnie pamiętacie, w jednym z poprzednich odcinków Magda Kamińska pokazywała Wam, jak odpowiednio trzymać rakietę i uderzać. To jest oczywiście bardzo ważne i w warunkach domowych możecie sobie to spokojnie, dobrze ćwiczyć. Natomiast o wiele trudniej jest ćwiczyć wykończenie uderzenia. Czemu? Już tutaj widać, że bardzo łatwo w coś uderzyć i pełnego swingu nie możecie wykonać. A to, jak prowadzicie swoją rakietę już po uderzeniu piłki, czyli wasze follow through, też jest bardzo istotne dla jakości uderzenia. W warunkach domowych niełatwo jest nad tym pracować, o czym przekonałem się sam. Żeby więc uniknąć takich incydentów, wykorzystamy sobie piłeczkę, zapasy domowe na czas kwarantanny i technikę rzutu kaczek po jeziorze. Ok, przygotowaliśmy sobie nasz epidemiologiczny zamek, w który zaraz będziemy celować, tylko ważne jest to, jak będziemy to robić. Nie będziemy rzucać tak i zamykać nadgarstka, tak jak nie możemy na korcie zamykać rakiety. Będziemy ćwiczyć ładny wyrzut piłki, ładne wyprowadzenie ręki do przodu. Możemy nawet zaczynać z ładnie zgiętym łokciem, pilnować pozycji nadgarstka i puszczać piłkę daleko do przodu. Ok, tak samo możecie próbować sobie z backhandem. Ważne jest to, żeby nie zatrzymywać ręki w momencie uderzenia, tak jak na korcie do squasha nie zatrzymywalibyście rakiety tam, gdzie jest piłka, tylko jeszcze przechodzimy ręką trochę dalej. Ok, spróbujemy zobaczyć, jak to zadziała w praktyce.
Jest! Okej, strąciłem. Strąciłem tylko jedną. Yy, resztę <laughs> zostawiam Wam. Obiecajcie, że niczego nie zepsujecie w domu i wasi rodzice nie będą do mnie dzwonić z pretensjami. Poza tym bawcie się dobrze. Powodzenia, bo okazuje się, że to jest całkiem trudne i nawet męczące. I do zobaczenia, mam nadzieję, że już niedługo na kortach. Cześć!